Panie Borowiec, dla własnego dobra może by pan zaczął mówić prawdę.
Ale ja nie jestem konfiturą, nie będę się pruł w sądzie jak jakiś frajer.
I w imię swoich zasad pan woli spędzić kilkanaście lat w więzieniu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Deurhara, to jest Yandere Simulator, gra, w której musimy po prostu zajebać
Gorące mamuszki w twojej okolicy czekają na ciebie.
Co?
Zacznij zabawę z samotne mamy dwa.
I co robisz, skurwysynie nogę?
Pandora? Pani Dildosiewicz wącha wora.
A tak w ogóle jest to na ocenę?
Nie, na kurczaka z K F C. Serio? Debilu, wiadomo, że na ocenę, bo to jest te, zamknij się już!
Nie podchodź. Nie chcę, żebyś podchodził i, i mnie pocieszał.
No, suko, ja ty się pakujesz, debilu, no! To ty mnie słuchaj, mamy pięć minut! Jeść muszę! Spać nie! A jeść tak! I szczać też!
Hej, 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 sokoły,
Słuchaj, że zamknij ryj!
Te usta to naturalne czy powiększone? Zarzucasz mi nienaturalność?
Hi, welcome to the grocery store. Do you have a store card? I'm in love with you! What?
Moi drodzy, to powiedzcie może, co wam się najbardziej podobało w tej książce? Mi to się najbardziej zakończenie podobało. Dobra, moi drodzy, dzisiaj zaczniemy sobie omawianie dziadów. Dziady to w tej szkole pracują.
Że jak się kurwa spóźnisz, chociaż o minutę, to cię kurwa do domu nie wpuszczę i z menelami będziesz spał kurwa na klatce.
Hello?
Hi, I'm here for the slumber party.
Do I know you?
Always have to fuck up everything, don't you? This is my room. Yours looks like a hoarder's asshole exploded. What you put in your mouth, and I'm not just talking about dick.
Pierdoliłem takiego kurczaka, ale Boże, jak srałem, widzowie.
Ale to weź te żółte. Tych fioletowych to mi szkoda.
Myślę.
E, o tym, że jesteś gejem i podoba ci się twój kolega i chciałeś się z nim pocałować.
Coś ty powiedziała?
Burn my house to the ground! My family's dead! What do I do?
Nikola, trzymaj się, bo zęby zgubisz. Zgubi to zaraz koła ten dyliżans. No raty, o matko, co to było? A to tylko Julka wypadła przez szybę.
Stop. Stop.
Dziwnego psa.
That's a child!
And that's an ugly, pimply bitch!
Wyślę ci te notatki przez airdropa. Ej, ale ja mam Androida, nie mam airdropa. Chwaliła czy coś, ale kupiłam sobie nowego iPhone'a. Przecież on kosztuje z milion złotych, skąd ty wziąłeś na niego pieniądze? Sprzedałam rodziców po prostu.
Okay, are you...
No. Anyway.
Patrz, debilu, co wymyśliłem. Nie będziesz musiał spłukiwać wody.
Niech ich diabli wezmą, no nawymyślają tablety, sretety, na kartce już dawno bym miała to napisane.
来给大家模仿一下外国友人是怎样用英语来介绍他们国家的，希望你们能喜欢。
Tak, wszystko zrozumiem. Jak
You're fast, okay. Red light, green light, one, two, three. Ah!
Co ci? Mózg mi wyssałeś. Przecież ty nigdy nie miałeś mózgu.
You want a Big Mac? Um, listen, uh, do you want to be my big sweaty guardian alpha boyfriend? What? Who said that? Who said that?
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha jak bułka paryska.
Weź go do pyska.
Kici kici miał. Nie znam jej. Będę ciebie brał!
Well, you're absolutely right. What do you want? Do you want treats?
Hello, Cleo.
Jebać Mikołaja!
Kurwa, ale mi usta powiększyła. Normalnie botoks, kurwa, w kremie. Ja pier...
Smile if you like boys. Oh shit, wait, I forgot the filter. Wait.
O kurwa, ja pierdolę.
Więzień numer dwadzieścia siedem. Co? Przepraszam bardzo, na jakieś zbawienie czekasz?
Different. And then it fell in the sewer drain. I, I couldn't grab it in time. I missed it. It went, it went falling down the river. The Duke.
Co ja kupię temu idiocie? Następny! No nie, gorzej być nie mogło! Dobra, chłopaki, to ja mam dyrka. Ale jaja! Ja mam Marysię. Ty, Mati, masz dyrektora?
Nie, nie, nie! Skurwysynu, nie dostaniesz mojej dupy!
To ja nie wiem, co ja mam z tobą zrobić.
Pieprzę Polski, w ogóle pieprzę szkołę. Schowam się w szatni i będę napierdzielała, aż przejdę całą grę.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. Matko, jak ona wyje. Weź zaraz na wsi się przestaną kury przez nią nieść.
Piosenka o jajku. Jajko. Bardzo duże jajko.
Ej, Kuba, kogo ty masz?
Filipa.
O Boże, współczuję, o Jezu.
Tak, wiem i co mam z tym zrobić?
Wow, Fluttershy! Did you just eat my forever weed brownie? It was the only way to... The what? Yeah, my forever weed brownie! <laughs>
Come on, Gromit, we've got to hide the body. There's no cheese and crackers in prison, Gromit.
Przecież to kurwa jest niedobre. Niedobre.
Tak masakrycznie zimno. Jest tak... Kurwa, wyjebałem się.
Skąd masz ten łeb?
Kupiłem.
Odkupię od ciebie tę głowę.
A w życiu łeb jest mój, no i chuj.
Nie no, słuchaj.
Pierdoli pani jak potłuczona.
Ruszyła nowa akcja w szkole. Zrób coś dla innych. Jakieś
No pani też by mogła coś dla nas zrobić, się kurwa do dymisji poddać.
Pany meteorolog się pomylił. Napadało osiemdziesiąt pięć centymetrów tego białego kurestwa.
I radzę ci kupić coś fajnego, bo jak kupisz mi jakieś gówno, to obniżam ci ocenę z zachowania. Co ja ci niby za dwadzieścia złotych kupię?
Friendship bracelet for you.
Uh, you know, I'm not really a jewelry person.
You don't have to wear it.
What is ass fucking pussy? Try the fuck again, bitch! Try the fuck.
Czy ziemia jest płaska? Ziemia to może nie, ale Kasia na pewno. Jak ty się do koleżanki odzywasz? Zapraszam do tablicy.
Idziesz do szkoły – ciemno. Wychodzisz z niej – ciemno. Idziesz spać – ciemno. Wstajesz rano – ciemno. Czy ja mieszkam na
Long spoon, not a tablespoon. I can tell the difference, so don't try me.
What? Co umył. A ty? Naszą wychowawczynię. Co jej kupiłeś? A, pułapkę na myszy i czekoladę po terminie.
Dick, pussy, ass, vagina.
Co? Masz. O, dzięki, stary! Zostały wam jeszcze tylko dwie minuty. Co? Jajco, i tak nic nie napisałeś.
Świąteczny kubek. Nie znam osoby, która nie lubi świątecznych kubków. Tylko że to jest słoik po śledziach. No ale co, nie podoba ci się? O, nie.
何かないか。このままじゃ弥生ちゃんが。
Cytryny? Nie miałem w domu mandarynek. A.
Ciul, kurwa, cebula się pali. Pomocy!
そんな格好で来るから。
Czekaj, co ty robisz?
No jak to co? Będę twerkować.
Twerkować jesteśmy w sklepie.
No to co?
Boże, jaki wstyd.
I'm twenty-eight.
Yeah, tell the police.
nine one one, what is your emergency?
I got a kid here, he's playing Among Us V R under the age of thirteen years old.
Heparyna przede wszystkim sprawia, że mogę wpierdalać ile chcę. Kurwa, zajebiście też tak chcę.
Heparyna, pierdol wątrobę, jedz co popadnie.
Are you autistic? Um, I might be, but I have friends, so power!
The victim was a local cop named Dustin Prince. There were signs of blunt force trauma on his body, and his neck was snapped.
Jest do palenia, a koń kolegi do zwalenia. Komorniki goats.
E, zaraz! A gdzie są nasze kurtki?
Spoko! Zamówiłem kurtki dla wszystkich!
Po co miałbym kłamać tobie w żywe oczy?
Bo się uśmiechnąłeś, Kaszko?
No, no tak, no, że ja to nie że...
I got a kid here, he's playing Among Us V R under the age of thirteen years old.
Okay, what is the child's name and age?
His name's Mitt, he sounds about seven.
You could have asked anybody in that whole library.
Anybody.
Like, you could have asked the guy across you. You could have asked the guy diagonal to you. But he asked me!
Chodź, wybierzemy się na jarmark świąteczny. Przestań, wiesz jak tam jest tłoczno, no i drogo. Ok, to pójdę sama. Dekorujesz ze mną pierniczki? Hejka kochani, witajcie w moim już trzecim vlogmasie na kanale.
Co ty robisz?
Kąpał się ze sprzątaczką. Dylan, do cholery, co ty robisz? Will i zaczął wyganiać sprzątaczkę, która wyskoczyła przez okno.
Przepraszam, gdzie są malunki z tęczami?
Spierdalaj z tym gównem.
Mamy po co nam kolejny?
Kogo?
Ciebie.
No chodź.
Nie.
No błagam, no!
Błagaj sobie ile chcesz, ja nigdzie nie idę. Nienawidzę cię.
Wiem.
<laughs> Dobrze, że przynajmniej zdajesz sobie z tego sprawę.
Dobra, bierz łopatę i robimy.
Jaką łopatę? Co ty gadasz? To nie jest piach i plaża, tylko śnieg i zgniła trawa pod nim. No rób kulę, nie?
Schowam się w szatni i będę napierdzielała, aż przejdę całą grę.
W sumie te święta nie są takie złe.
Jaram się moim dzieckiem. Wszystkiego najlepszego z okazji osiemdziesiątych urodzin. Kupę lat.
The popsicles.